Tęsknota wielka, taki mój los. Rzuca mnie na nos, stos, głos, do diabła. Dobry wieczór, pani.
Kim jesteś?
Jestem Lir. Nie poznajesz mnie, jestem Lir.
Lir? Książę Lir?
Spałaś, moja pani.
Ależ ja zawsze śpię. Nawet wtedy, gdy się obudzę, to nie ma końca. Ja, ja nie chcę sprawiać ci kłopotów, mój panie.
Ależ sprawiaj, proszę, sprawiaj je. A ja uwolniłbym cię od nich, gdybym tylko wiedział jak. Chciałbym wiedzieć, jak mógłbym ci pomóc.
Zagłusz moje sny. Przywróć mi pamięć, abym pamiętała to, co chcę pamiętać.